To prawdziwe błogosławieństwo i dar, że LifeWave nie tylko przetrwało jako firma przez ostatnie dwadzieścia lat, ale także rozkwitło i rozrosło się.
It is an absolute blessing and a gift that LifeWave has not only survived as a company these past twenty years, but thrived and grown as well. From our humble beginnings in a small home office in Buford, Georgia, to multiple offices in the United States, Ireland, Japan, Taiwan, the Philippines, Malaysia, Thailand, and South Korea, LifeWave has reached millions of people, bringing the gift of healing with light.
Zaczynając skromnie w małym biurze domowym w Beaufort w stanie Georgia, a kończąc na licznych biurach w Stanach Zjednoczonych, Irlandii, Japonii, Tajwanie, Filipinach, Malezji, Tajlandii i Korei Południowej, firma LifeWave dotarła do milionów ludzi, niosąc im dar uzdrawiania światłem.
LifeWave is a story that should inspire all of us for the purpose of bringing out the greatness that resides inside each one of us.
LifeWave to historia, która powinna inspirować nas wszystkich, aby wydobyć wielkość, która drzemie w każdym z nas.
My dream to heal people with light was originally met with ridicule and skepticism.
Moje marzenie o leczeniu ludzi światłem początkowo spotkało się z drwinami i sceptycyzmem.
Yet here we are today, manufacturing more than twenty million patches each and every month.
A jednak jesteśmy tu dzisiaj, produkując ponad dwadzieścia milionów łatek miesięcznie.
I would like you to remember that when thinking about your own dreams, for with enough patience, perseverance, persistence, you can accomplish tomorrow what seems impossible today.
Chciałbym, abyście pamiętali o tym, myśląc o swoich marzeniach, bo przy odrobinie cierpliwości, wytrwałości i uporu, jutro możecie osiągnąć to, co dziś wydaje się niemożliwe.
Over the last twenty years, we have evolved as a business, and I am more excited about the future than ever before.
Przez ostatnie dwadzieścia lat rozwinęliśmy się jako firma, a ja patrzę w przyszłość z większym entuzjazmem niż kiedykolwiek wcześniej.
LifeWave today is a health technology company, but as we continue to innovate and expand, we will unveil solutions to some of the most important challenges we face in everyday life.
Obecnie LifeWave jest firmą technologii medycznych, ale w miarę jak będziemy wprowadzać innowacje i się rozwijać, będziemy przedstawiać rozwiązania niektórych z najważniejszych wyzwań, z którymi mierzymy się w życiu codziennym.
These new inventions and products will empower you to have a better life and freedom to live the life you want to.
Te nowe wynalazki i produkty pozwolą Ci cieszyć się lepszym życiem i wolnością, dzięki której będziesz żyć tak, jak chcesz.
Thank you for being part of the LifeWave community, and may God bless you and guide you on your own journey, living long and living well.
Dziękujemy, że jesteś częścią społeczności LifeWave. Niech Bóg Cię błogosławi i prowadzi w Twojej własnej podróży, żyj długo i dobrze.